Ale to ładnie wygląda, zobaczcie. A, tak, stolik. Oko mi tu ciągnie, ale zobaczcie tylko ten puf. Stolik niestety nie jest rozłożony. Czy jest? O, czekajcie. A nie, to jest ta półeczka. Półeczka też jest nowością za sto złotych. Ale jestem ciekawa tego stolika, jak on wygląda po wyjęciu z pudełka. Nigdzie jeszcze nie spotkałam. Jak spotkały się, to piszcie, czy to w ogóle fajnie, takie cienkie. Nie wiem, czy to w ogóle aby stabilne. Ale ten puf miazga, co ciekawe, czy jak w ogóle wyjdzie. Czy ten puf w ogóle... A jest cena, dobra. Z tej najnowszej kolekcji. Filmik na kanale, dużo pokazywałam właśnie z tego pomarańczowego rozdania. siedem, nie, sto czterdzieści złotych, gdzie siedemdziesiąt. Mhm. O, między innymi właśnie te wazony pokazywałam. Pomarańczowe rozdanie. O, tutaj proszę bardzo. Jakieś dyfuzory. Ojejku, jakie rameczki śliczne. Zobaczcie. dwadzieścia pięć złotych. Ładna? Jakie drzewko bonsai serią. O ja nie wytrzymam, jakie ładne. Zobaczcie. Ile to kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Witajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, patrzcie, kawka, działamy. Ile tu jest nowości? Babeczki. Nie wiem, co pierwsze chytać, <laughs> ale to już przelecieliśmy, to może zacznij od góry, babo. Zobaczcie, jaka zasłona. Nie wytrzymam, czekajcie. sto dwadzieścia złotych, ale taka porządna. Ojejku, jak to musi... Ciekawe, czy to jest ciężkie, tak wygląda ciężko dosyć. Wymiar sto czterdzieści na dwieście osiemdziesiąt. Ładny? Tak się prezentuje. No. Kolejny wazonik. Ekstra. Są tutaj te podłużne, takie większe nie ma, ale pokazywałam ostatnio w przeglądzie, możecie sobie wrócić. pięćdziesiąt złotych. Co myślicie? Te akurat na ścianę pokazywałam ostatnio, tylko przypomnę cenę trzydzieści pięć złotych. Nawet się dziwiłam, czy to na pewno jest nowość, a jednak nowość pod tą nową kolekcję. Wazon pokazywałam, to już nie podnoszę, ale tu jest jeszcze jakaś, ojejku, jaka ciężka, także robimy myk. Wy patrzycie, ja nie widzę, bardzo ciężka. Było widać cenę, to piszcie w komentarzu. Ale to jest ładnie ubrane, zobaczcie te buteleczki. dwieście mililitrów jak coś. Nie, nie podniosłam chyba tego, nie? Nie, tylko tak się zajarałam. Zawiera. O, dziubdzioki, nie, nie doczytam dziewczyny. Nie ma szans. Dobra, nie było tematu. Ale mogę wam najechać, to sobie zastopujecie. Dobra, nic tu nie widzę. Cena trzydzieści pięć złotych, bo nie wiem, czy podałam.
Okej. Tu można powąchać, tak? Ale ja już nie będę tego otwierać, bo za długo się zejdzie na nowościach. Babo, ile, ile nowości. A to co to są? Jakieś kocyki sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt za sześćdziesiąt złotych. Zobaczcie. Ach, jakie ładniutkie. No, tyle nowości. Ja nie wiem, nie wiem. <laughs> Dziewczyny i chłopaki. Jakaś łapka pod filmem albo jakiś komentarz. Emotka, cokolwiek, minka. Może być nawet głupia. <laughs> sto dwadzieścia złotych, sto osiemdziesiąt na dwieście. Kolejna nowość. Z pomarańczowego rozdania. Mhm. Za co oczywiście bardzo mocno dziękuję. Każdy komentarz, każda łapka mocno cieszy. I podusia. czterdzieści złotych, wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. A z tyłu? Z tyłu gładka. No, no, tak przy poniedziałku. Ja nie wiem, nie wiem, ale to będzie zobaczycie we wtorek. dwadzieścia złotych. Pachnie? Nie, bezzapachowa. Okej. Taki kociołek troszkę, nie? Mógłby drewienek na wkład. Tego nie zdejmę, bo to się wyślizguje z dłoni, także nie podam wam ceny, ale jest jeszcze coś takiego. siedemnaście złotych. Ładne to? To do zestawu, do tych kociołków. To są świece, ale tak mi się powiedziało. No nie wiem. Ale są ciekawe tej ceny, to może to wysunę tylko, co? O, nie, dobra, złapałam. Pachnie? O, to pachnie tak delikatnie za trzydzieści złotych. Co myślicie? Czyli idealnie pasują pod, o, te tutaj dyfuzory. Też takie ubrane buteleczki. No dobra. I jeszcze tutaj jest jakaś nowość. Ale to już pokazywałam, ale tylko przypomnę w ostatnim przeglądzie. trzydzieści złotych. Czy przeglądzie z tymi, z tego wydania, rozdania pomarańczowego. I tam są świeczu, na świeczucha, ale to też je pokazywałam, to już nie będę podnosić, bo poza tym nie odłożę tak ładnie, jak to jest poukładane, także nie ruszaj, babo. Jeszcze jakiś chodniczek tu widzę. I cena chodniczka to sto złotych, wymiar siedemdziesiąt pięć na sto pięćdziesiąt. Ciekawe, jak to wygląda, ale, ale nic tu nie widać, nie? Trzeba by to sobie podejrzeć w gazetce. Nawet nie wiedziałam, że tyle nowości tu będzie, no. Ach. Fajnie, fajnie. Dobra, idziemy dalej. Trzymam, zobaczcie, ile doszło do tej, do tego pomarańczowego rozdania rzeczy. O, ja nie wytrzymam, serio? Dobra, no to zostajemy tutaj, jaka świetna patera. To jest taka etażerka, nie? sześćdziesiąt złotych. Ale to jest ładna. Zobaczcie. Ach, dzisiaj przegląd naprawdę fajnie wyjdzie.
Jestem zadowolona. Tutaj kolejny taki klosz, lampa. O, zobaczcie. Ale nie mam ceny. A może i mam? Czekajcie. Tak. osiemdziesiąt złotych. I podgląd na wymiary. Co myślicie? No petarda. Jakieś słoiczki. Mhm. Cena to piętnaście złotych. No. Troszeczkę większe. I największe. siedemnaście. Taka jest różnica. No, tu babo sobie złap. O. Jeszcze są największe. dwadzieścia pięć? Tak, dwadzieścia pięć. Zobaczcie, one fajnie też pasują do tych tutaj. Co to są? Takie pojemniczki. A nie, to ma jaśniejsze drewienko, ale to nic. Patera, etażerka idealnie pasuje pod te pojemniki. Jak to nazwać? Po prostu pojemnik? No nie wiem. Jeszcze dobra, patrzymy. Wazonik za dwadzieścia pięć złotych. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze literatki i kieliszki. Po dwie sztuki pakowane. trzysta pięćdziesiąt mililitrów za dwadzieścia złotych. A zobaczcie, ten abażur taki duży, a tutaj lampa, w sensie, bo to nie sam abażur, nie? Zobaczcie, jeszcze są mniejsze. Ach, te mniejsze sześćdziesiąt złotych. Co myślicie? Jejku, ile nowości. No dobra, patrzymy teraz na kieliszki. trzydzieści pięć złotych, trzysta dwadzieścia mililitrów. Kubeczki, ale już je pokazywałam, ale dobra, przypomnij babo, co ci zależy. siedemnaście złotych. Zestaw sztućców, wszystkiego po cztery sztuki, tak. Za pięćdziesiąt złotych. A to są cieniutkie drewienka, zobaczcie. Teraz dopiero zauważyłam. Takie cieniutkie. To się aby nie złamie. <laughs> Jakieś utwardzane, czy jak? Aż muszę sobie pomacać, czekajcie. Ekstra, no powiem wam, fajne w dotyku. Pomacajcie, jak będziecie. <laughs> Okej. I jeszcze, o, takie małe kubeczki. To jest taki, o, kubeczek, dwie sztuki za, gdzie to jest cena? dwadzieścia pięć złotych. No petarda, no dobra. To co? I zobaczcie, te zestawy jeszcze tylko wam pokażę. Nie znamy je, prawda? Ale idealnie pasują do tych, do tej etażerki. Patery. O. Można sobie strzelić taki zestaw za pięćdziesiąt złotych. Co myślicie? No ja jestem zadowolona. O, i do tych tutaj, nie?
Czekajcie, jak to nazwać? Taka misa z, po prostu z pokrywą, no. Po prostu, babo. <laughs> Chyba że nie, to piszcie swoje typy. Dobra. Czy jeszcze tutaj coś chcemy? Nie chcemy. Idę, idę jeszcze tak po całości, jak coś będzie, to się łączymy, a jak nie, no to wiadomo. No. <laughs> Także jak coś, to zostawcie coś pod to konto, pod filmem, za co mega wielkie dzięki. Już odchodziłam, ale zobaczcie, jeszcze nowy wzór na ceratach wjechał za pięć złotych, dziewięćdziesiąt na sto trzydzieści. Tamte znamy. Znamy, tylko przypomnę cenę. piętnaście złotych, sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. Czyli mamy pięć złotych i większa piętnaście. Jeszcze jedna nowość. Zobaczcie, takie liście. O, widać to? Czekajcie. Jak to złapać? O, może tak. Ładny kolor, to jest taki szary. Mhm. Już wam podaję cenę. dziesięć złotych. Wymiar trzydzieści pięć na czterdzieści pięć. Ok. Na poszewkach, ale nic tu nie widzę, także idziemy dalej, co? Widzę coś czy nie? Nie, nic nie widzę. Dobra, to znamy. Nowość, ale znamy, także nie powtarzamy. A nie, czekajcie, tutaj coś jest. Ach, babo. Oczywiście, że tak, zobaczcie. No. Ładna. No ładna. Nie mogę jej rozłożyć, bo to jest spięta. Więc tak tylko możemy, o. Tak wam tylko pokażę. No nowość jak nic. Bardzo ładna, zobaczcie. No petarda. To jest taki miś. Ala. Ala, ala dwadzieścia złotych za, y, za wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Jedna jedyna, także dopiero pewnie wlatują do Pepco. Świetna. Bardzo mi się podoba. I podusie, podusie, ale na podusiach widzę, że nic takiego nowego. No to serducha, ale znamy to, co będę wyciągać, nie wyciągam. Tu jedynie znamy, chciałam powiedzieć. pięćdziesiąt złotych, ale tu mi się coś wydaje, że to może być nowość i właśnie jest... O, serio spadło mi. Dobra, czekajcie. I jest nowość, także jeszcze ją wyjmę. Dobra, siedzi. O, zobaczcie. Tak, z takim wzorem. Mhm. Trochę pasująca. O, zobaczcie. Pod tą poszewkę, no nie? Też taka strzępiona. No. A cena? Już zobaczymy. Cena to trzydzieści złotych. Średnica czterdzieści pięć centymetrów. No. Ładna. Idę dalej. Nowość na plażóweczkach. Kolor na pewno, tak. I to jest ten okrągły, tak. Średnica sto czterdzieści pięć centymetrów za trzydzieści złotych.
Wjechały pomarańcze, ale znamy. Tylko przypomnę cenę. One były niebieskie, czerwone i chyba pomarańczowe i zielone, tak? trzydzieści złotych, wymiar dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt. Ja mam różowe, ale kupowałam nie w Pepco, gdzieś indziej. Dobra, znalazłam jeszcze fajny kubeczek. Też jakaś nowość z takim wzorem i, i kończę. Co to jest? Gdzie to jest cena? sześć złotych. Mhm. Ja już zakupy mam w koszyku, ale nie będę pokazywać, bo tak jak mówiłam, raz w miesiącu zrobimy sobie haul zakupowy i pokażę Wam wszystko, co kupiłam. Znaczy ja od razu sobie nagrywam po wyjściu ze sklepu, żeby było na świeżo. O, czekajcie, że to jest jakiś taki pasiaczek. Może być nowość? Może. Za osiem złotych. Często pytacie mnie, czy coś kupuję w Pepco. Ja dużo nie kupuję, ale zawsze coś kupuję, także teraz będę Wam pokazywać, co kupuję. <laughs> Dobra. Okej. Tu jeszcze jakaś nowość widzę, ale to znamy, to nie. To idzie babo. <laughs> Okej, idę, cześć. Dobra, jeszcze chwila. Łączę się z Wami, bo jest nowość. O, takie rąby na wycieraczkach. Ach. Czy to widać? czterdzieści na sześćdziesiąt za dwanaście złotych. Taka guma zwykła, nie? Ale wzór wjechał nowy, bo zawsze był. Nie ma tego wzoru. A może to był ten? Nie, babo. Nowość. <laughs> Dobra, idę, cześć.